Witam Was jeszcze raz. Cieszę się przede wszystkim z tego, szanowni panowie, że bez kontuzji, bez jakichś niepotrzebnych sytuacji zakończył się ten turniej. Poziom wysoki i mam nadzieję, że przyda się Wam to do takich wejścia w ligę i niech to będzie jakiś taki trening. Zapraszam oczywiście za rok na podobny, na taki sam turniej. Mam nadzieję, że zgłosi się tych drużyn więcej i będziemy to mieli albo dwudniowy taki fajny turniej zrobimy i zorganizujemy, bo w tym roku już dwie drużyny więcej chciało być, ale czasowo byśmy się to nie wyrobili. Dziękuję Wam za udział, dziękuję organizatorom, podziękujcie Luckowi, bo on naprawdę robi dużą robotę. Dajcie mu duże brawa, wsparcie. To jest moja prawa ręka, te wszystkie turnieje, konkursy, to jest wszystko, on to ogarnia i ogarnia to z dobrym skutkiem. Ja chciałem podziękować trenerom, tak samo działaczom, prezesom i wam zawodnicy za to, żeście wzięli udział. Uważam, że turniej dzisiejszy, turniej o Puchar Burmistrza, uważam za zakończony. Gratuluję zwycięzcom przede wszystkim, ale ci, którzy zajęli dalsze miejsca, proszę się nie martwić. W przyszłym roku może być lepiej. Dziękuję.
Przechodzimy w takim razie do nagród drużynowych. Zaczynamy od dyplomów dla wszystkich drużyn, które brały udział dzisiaj w rozgrywkach. I tak, na miejscu 10. sklasyfikowano LKS Pogoń Biadoliny Radłowskie. Miejsce dziewiąte Zryw Wielka Wieś.
Gratuluję.
Miejsce ósme Łukanowice Topolina. Miejsce siódme Spółdzielca Grabno. Miejsce szóste LKS Dębina Łętowska. Miejsce piąte OSP HDK Zakrzów. I teraz przechodzimy do tych drużyn, które uzyskały awans z grupy i zagrały w półfinałach. Miejsce czwarte Więckowia Więckowice.
Tu już za czwarte miejsce jest puchar. Miejsce trzecie, ubiegłoroczny finalista Olimpia Wojnicz. I tu jeszcze...
Na trzecim?
To jest trzecie. I tu jeszcze nagroda za trzecie miejsce, karnet na trzydniowy trening w siłowni. Dla całej drużyny oczywiście, tak. Miejsce drugie, finaliści otrzymują puchar, nagrodę oraz karnet na tygodniowy trening dla całej drużyny, a jest to zespół absolwentów Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych w Wojniczu. Szanowni Państwo, minął rok, a jakby niewiele się zmieniło. Rok temu również mówiłem, że obronili tytuł i teraz powtórzyli ten sukces. Pierwsze miejsce i zwycięstwo w szóstym halowym turnieju piłki nożnej o Puchar Burmistrza Wojnicza. Drużyna LKS Arkadia Olszyny. Arkadia otrzymuje oczywiście puchar, dyplom, nagrody oraz karnet na dwutygodniowy trening dla drużyny w siłowni Progress Gym. Karnet jest do wykorzystania w lutym i w marcu. I dyplom oczywiście. Jest tak dużo tych nagród, że czasem się można pogubić. I to były nagrody drużynowe, teraz jeszcze dwa wyróżnienia indywidualne. Najlepszym bramkarzem dzisiejszego turnieju zostaje Łukasz Jakosz, Arkadia Olszyny. Nagrodą dla Łukasza jest voucher na strzyżenie męskie w kuźni fryzjerskiej Jewuła.
Wszystko jest.
I nagroda dla Króla Strzelców, któremu nie było tak łatwo ten tytuł zgarnąć, ale po małej dogrywce się udało. Szymon Oszust, Olimpia Wojnicz. Podobnie jak Patryk zdobyli po 4 bramki w rozgrywkach, no i tą jedną decydującą w serii rzutów karnych. Jako że wszyscy zostali obdarowani, nagrodzeni, teraz myślę, że wspólne zdjęcie tutaj zawodników, kierowników z panem burmistrzem, z organizatorami na pamiątkę tego wydarzenia.
Chyba że Objęła pani wszystko? Dzięki.
Serdecznie dziękujemy wszystkim za udział. Dziękujemy kibicom za wytrwanie. Turniej był długi, ale warto było być do samego końca. I już w wakacje rusza Wojnicka Liga Orlika. Tutaj zachęcamy Wojnicka do zapisu.
Chciałem bardzo podziękować także prowadzącemu, który cały dzień tu się męczy, a zapomnieliśmy o nim. Marcelu, bardzo Ci dziękuję.
Serdecznie dziękujemy wszystkim zawodnikom i do zobaczenia za rok.